Cześć, ja nazywam się Łukasz i witam na kanale Cloud Gaming Polska. Przed nami kolejne podsumowanie tygodnia, tym razem trochę szersze, bo do podsumowania trafił także boosteroid, który będzie z nami już na stałe, oraz Nintendo, bo tam też wydarzyły się pewne cloudowe rzeczy. Zapraszam.
Boosteroid. Boosteroid.
A więc na początek boosteroid. Tutaj mamy w podsumowanie miesiąca. W tym miesiącu trafiło 8 nowych gier do usługi, a także pojawiła się aplikacja w wersji beta na system Android i na Android TV. Ja testowałem tą aplikację na telefon, zrobię o tym jeszcze materiał, ona na razie działa przeciętnie, dlatego że trzeba mieć klawiaturę. Bardzo trudno obsługiwać, bo trzeba się logować do swojego konta. No i to jest dosyć uciążliwe, nie jest to jeszcze zautomatyzowane, no ale to pierwsze podejście, więc na pewno będą się rozwijać. Gry, jakie weszły do usługi: Darwin Project, Battlefield 1, 4 i 5. Do tego Sonic Mania, która była w Epic Games Store za darmo, także można sobie pograć. GTA 4, GTA 5, Dark Souls 2 i Mount & Blade 2. Jeżeli dodatkowo korzystacie z usług sklepu Fanatical, to możecie sobie wyrwać 10% zniżki, jeżeli jesteście subskrybentami boosteroid. Nintendo. W zeszłym tygodniu wydarzyły się dwie fajne rzeczy cloudowe. Po pierwsze został zapowiedziany Switch w wersji OLED i o ile sama konsola to nie jest coś, co ma jakikolwiek wpływ na clouda, o tyle razem z nią została zapowiedziana nowa stacja dokująca. A nowa stacja dokująca, jak tutaj widać, ma wejście na port LAN, więc będziemy mogli teraz korzystać z sieci po kablu. Czy to jest przypadek? Nie sądzę, dlatego że konsola nie jest wersją Pro, nie jest w żaden sposób mocniejsza, ma tylko ciekawszy ekran. No a to oznacza, że będzie po prostu mocniejsza wersja w clouda i długo nie musieliśmy czekać, bo 2 dni temu zapowiedziane zostało A Plague Tale Innocence w wersji cloudowej, czyli dołączy do aktualnego Hitmana i Control jako trzecia gra oferowana w Europie w cloudzie. Jest wersja demo, także możecie sobie stestować, jak to wygląda i jak działa u Was. Stacja dokująca będzie do kupienia oddzielnie, więc pasuje też do poprzedniej wersji Switcha z tym ekranem klasycznym, więc co tu dużo mówić. Nintendo powoli drepcze w stronę clouda i zapewne będzie to właśnie sposób na udostępnianie na swojej konsoli gier, które nie miałyby prawa na niej działać lokalnie. Super. GeForce Now. Czwartek za nami, więc mamy krótkie podsumowanie. Dużo się nie działo, także dostępne nowe 3 gry. Among Us w wersji PC-owej, Swords of Legends i League of Legends. Do tego system nagród, czyli będzie można tutaj, tak jak widzicie, no risk, all reward, czyli jeżeli jesteście subskrybentami, będziecie mogli sobie korzystać z jakichś tam dodatków do gier, w które gracie. Jest także podsumowanie gier free to play, które są dostępne przez usługę. Pamiętajcie, że GeForce Now ma opcję grania za darmo, bez żadnej subskrypcji, więc takie gry jak Counter-Strike Global Offensive, Apex Legends, World of Tanks, Dota 2, Team Fortress, League of Legends, czy wymienione tutaj Destiny można grać za darmo.
Tutaj jeszcze podsumowanie na koniec wszystkich gier, które w ostatnim czasie pojawiają się w usłudze. Z ciekawszych myślę, że Mutant Year Zero, jeżeli ktoś nie grał, to ciekawsza gra. Reszta to już według własnego uznania. I tyle, jeśli chodzi o GeForce Now. Stadia. Dla subskrybentów Stadii Pro mamy darmowy weekend grania w Dead by Daylight i The Crew 2. Jeżeli ktoś jest fanem wyścigów, to warto spróbować, chociaż na Stadii działa to w 30 klatkach i jest to trochę uciążliwe. Dodatkowo DLC do Destiny 2, nowe gry Bloodstained i Ys. Bloodstained w trochę moim zdaniem za wysokiej cenie, także warto poczekać na jakąś fajną promocję, bo sama gra rewelacyjna. DLC do Watch Dogs, także będzie można też pograć. Dodatkowo DLC do Gods Will Fall, także jeżeli jesteście fanem tej gierki, to będziecie mogli pograć trochę więcej. Z ciekawostek, które się wydarzyły w tym tygodniu, były zgłoszenia, że F1 2020 przestało działać, także była jakaś mała awaria, chyba pierwszy raz, jeśli chodzi o Stadię, także warto odnotować. No i pojawiły się w przedsprzedaży nowe gry, tutaj Rainbow Six Extraction oraz Riders Republic. Jeżeli jesteście fanem preorderów, to możecie sobie już zamówić. I tyle, jeśli chodzi o Stadię. xCloud. Mamy nowe 6 gier, z czego 5 trafia do clouda, a dwie tylko do clouda, bo już były wcześniej dostępne. Także no, tutaj widzimy pewien profit z tego, że przesiedliśmy się już na Xbox Seriesy, jeśli chodzi o clouda, bo witamy Medium, czyli grę niedostępną na poprzedniej generacji na Xboxa One. Dodatkowo Tropico 6, Farming Simulator 19, Dragon Quest Builders i Bloodroots to są gry, które trafiają do clouda w tym miesiącu. Więcej nic się nie działo w xCloudzie, także stosunkowo spokojnie. I tyle, jeśli chodzi o cloud gaming w Polsce w tym tygodniu. Szczególnie cieszą te ruchy Nintendo. Myślę, że to będzie fajny krok w kierunku popularyzacji całego cloud gamingu. No i to wszystko. Dzięki, cześć, miłego weekendu.